Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać przykład, jak, jak nie regenerować głośników. Tu mamy głośnik niskotonowy z kolumn Pioneer S siedemset dziesięć i zobaczcie, jak ktoś tutaj to pokleił. To jest wszystko tutaj sztywne, twarde, jakby to, nie wiem, jakimś klejem <clears throat> typu kropelka albo do plastiku jakiś klej, coś takiego. <clears throat> Zobaczcie, tu się też już wszystko się odkleja. Masakra. To jest to doczyścić, domyć. Jakaś się skorupa zrobiła. To jest masakra jakaś. Zobaczcie z drugiej strony, jak to wygląda. Zobaczcie to. No, to są takie gluty z kleju, że szok. I tak jest dookoła. Tu wszystko pęka normalnie. Teraz <clears throat> doczyścić to wszystko, usunąć. Nie wiem, dramat. Nie wiem, kto, kto miał wizję, żeby to na taki klej przyklejać. On po prostu jest twardy. Się normalnie taka skorupa zrobiła. No, trzeba będzie to zeskrobywać chyba. Trochę pracy będzie z tym, żeby to doprowadzić do normalnego stanu. Oczywiście drugi głośnik jest w takim samym, w takim samym stanie jak ten tutaj. No, trzeba to zrobić. Głośniki już stoją chyba pół roku, jak nie dłużej. Czekają. Także będziemy to robić. Dobra, tylko taki krótki filmik chciałem wam pokazać. O, tu jest dziura, zobaczcie. Zobaczcie, jak ktoś to pięknie przykleił. Ładnie. Wszystko odchodzi. Miał majster wizję. O, już odkleiłem.
I tu dookoła sobie mogę odklejać to. Tak się ładnie trzymało. Hm. Dobra. Nic, ja biorę się za pracę i do zobaczenia w kolejnym filmie.